Sobota, dwudziestego dziewiątego lipca. Jedziemy w góry. Minuta po dziesiątej. Jedziemy w kierunku Szczawnicy. Jedziemy na Gorc. Nie udało się dzisiaj szybciej zebrać. Trzeba było trochę odpocząć po wczorajszym dniu. Temperatura dziś dużo inna niż wczoraj. Na tą chwilę dwadzieścia dziewięć stopni w słońcu. Przed nami nieciekawe chmury, za nami nieciekawe chmury. Straszą burzą. piętnaście po dziesiątej. Do przejechania zgodnie z zaplanowaną trasą mamy jeszcze pięćdziesiąt osiem kilometrów. Jednak czy pogoda pozwoli? Czy starczy sił? Wczoraj zrobiliśmy pięć dyszek i tysiąc dziewięćset w pionie. Dziś w planie sześć dyszek i tysiąc sześćset w pionie. Zobaczymy. Jedziemy teraz fragmentem Velo Dunajec. No, robi się granatowo. Kolejna przeprawa przez Dunajec. Odbiliśmy z Ochotnicy Dolnej w prawo. Zaczynamy podjazd na Gorc. Niecałe dziesięć kilometrów i praktycznie siedemset metrów przewyższenia. No i zaczyna się grubo. No już zaczyna się ścianka. Powyżej dziesięciu procent. No jest grubo. Mało dziś mocy. dwadzieścia minut po godzinie dwunastej. dwadzieścia cztery kilometry za nami. trzysta trzydzieści metrów przewyższenia. Goni nas czarna chmura. Pewnie lunie. Przepowiadają też burzę. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Ciągle podjeżdżamy na Gorc. Te chmury nie wyglądają ciekawie. Nad Lubaniem nieźle to wygląda. My jedziemy pod wiatr, więc teoretycznie powinno to gdzieś przegonić. piętnaście procent. Grubo jest.
Grubo jest.
Podjeżdżamy na Wierch Młynne. cztery kilometry i sto metrów zostało nam do Gorca i pięćset metrów przewyższenia. O, drugi dzień w górach jest trudniejszy, szczególnie jak pierwszego dnia było grubo. O, mamy wiatkę i będziemy tutaj odbijać na Lubań. Idzie pan z rowerem. Może będzie potrzebował pomocy, to mu pomożemy. Tak. Zaczynamy atak szczytowy na Gorc. Jest tam wieża widokowa. Może będą widoki lepsze niż wczoraj z Radziejowej. O, Lubań jeszcze widać. To będzie gruby podjazd. piętnaście procent. A będzie grubiej. siedemnaście procent. W schronie turystycznym robiliśmy sobie przerwę. Trafił się chłopak, który schodził z Gorca. W tylnym kole złapał kapcia. Miał tam dętkę. Chcieliśmy mu pomóc. Jednak miał na tyle dziur. Miał tak poszatkowaną tą dętkę od snake'ów, że Seba przykleił mu dwie łatki. Powietrze nadal schodziło. Niewiele ponad trzy kilometry do szczytu i czterysta czterdzieści dwa metry przewyższenia. Końcówka będzie sroga. Już jest ciężko, będzie jeszcze ciężej. Trochę popadało, kilka razy zagrzmiało. Znowu jest duszno. No i tyle byłoby jazdy. Robi się ściana. Jest ciężko. Jest bardzo stromo. No i się rozpadało. Tak dosyć solidnie. Jest bardzo stromo do góry. Do tego bardzo pada. Chwila przerwy za nami. Baton, picie i kontynuujemy atak szczytowy na Gorc. Półtora kilometra zostało i sto siedemdziesiąt cztery metry przewyższenia. Jesteśmy aktualnie na wysokości tysiąc pięćdziesiąt dwa metry.
Od dobrych czterdziestu minut pada. Raz mocniej, raz słabiej. Gorc. I znów zaczyna padać. Tam jest wieża. Chłopaki weszli na wieżę. Widoki z wieży na Gorcu. Fajnie tu ta polanka wygląda, nie? Puszczacie mnie pierwszego, tak? Cwaniaczki. Dobra. Beskidzka rąbanka. Wieżę zostawiliśmy z tyłu. Zjeżdżamy do czerwonego szlaku. Jest ślisko, znowu zaczyna padać. Taka średnia ta pogoda, bym powiedział. Śliskie to cholernie. Opona się oblepia. Było w dół, to teraz jest pod górę. Dzień dobry. No jasne, że foteczkę. To jest kapliczka. Stańmy. Zrobiliśmy dwadzieścia dziewięć kilometrów. Zostało nam do zrobienia czterdzieści siedem. dziewięćset metrów przewyższenia już za nami. Przed nami niewiele ponad czterysta. Jedziemy do Przełęczy Knurowskiej. Aktualnie czerwony szlak.
Dawno po błocie nie jeździliśmy. Zrobiliśmy sobie przerwę. Polatałem chwilę dronem. Wciągnąłem kanapeczkę. Zrobiło się chłodno. A, na razie nie pada. Jest zarąbiście. Przed nami baza namiotowa Gorc. Fajnie, błotko, kąpiele błotne. Kobiety płacą grube pieniądze za to, a wystarczy przyjechać w Beskidy na rower. O, ale drift. Beskid drift. Lewą chyba. Zjeżdżamy teraz w kierunku Ochotnicy Górnej. Natomiast naszym punktem docelowym i zwrotnym na tym odcinku trasy to jest Przełęcz Knurowska. Gdzie, gdzie, gdzie? Tędy. Dzień dobry. Minus szesnaście, minus osiemnaście i nawrotka. Minus dwadzieścia dwa. No, minus dwadzieścia pięć. Auto? Czekajcie, niech wyjedzie tym kurde. Ojej.
Chwila przerwy pod drzewem. Znowu się rozpadało. Jedziemy z Ochotnicy Górnej na Przełęcz Knurowską. Stamtąd będziemy zjeżdżać do Jeziora Czorsztyńskiego. Tam daleko widać tęczę. Na kamerze pewnie nie będzie tego widać. Ostatki opadów. Ciekawe na jak długo. Jedziemy dalej. Zostawiliśmy tęczę z tyłu. Kilka minut po godzinie siedemnastej. czterdzieści dwa kilometry i tysiąc sto metrów przewyższenia za nami. Przed nami jeszcze trzydzieści trzy kilometry i niecałe trzysta metrów przewyższenia. Na chwilę się zatrzymałem, żeby odpocząć, się napić. Chłopaki pojechali dalej. trzydzieści trzy metry przewyższenia zostało do przełęczy. Później będziemy zjeżdżać w dół do Jeziora Czorsztyńskiego. Zmęczenie już daje o sobie znać. Zrobiło się parno. Jak padało, było całkiem przyjemnie. A już chłopaki są. Jestem i ja. Przełęcz Knurowska. W prawo jedzie się na Turbacz, w lewo jedzie się na Lubań. Zjeżdżamy z Przełęczy Knurowskiej do Jeziora Czorsztyńskiego. Bardzo zimno. Kurde, mogłem wiatrówkę założyć. Uwaga! Ładny widok na Jezioro Czorsztyńskie, na Pieniny z drogi zjazdowej z Przełęczy Knurowskiej. No i wjeżdżamy do Knurowa. Jedziemy ścieżką rowerową w kierunku Dębna. Tam będziemy odbijać na Velo Czorsztyn. Zostało niecałe dwadzieścia pięć kilometrów i około dwieście pięćdziesiąt metrów przewyższenia. Miejscowość Dębno.
Zjechaliśmy z drogi wojewódzkiej. Jedziemy do trasy Velo Czorsztyn. dwadzieścia jeden kilometrów do bazy. Planujemy coś zjeść, ale wszystko, gdzie dają jeść, jest zamknięte. sześćdziesiąt trzy kilometry za nami, niecałe jedenaście zostało. Godzina osiemnasta trzydzieści. I znowu wszystko zamknięte. Nie no, jedna buda jest otwarta. Oby tylko dawali coś do jedzenia. Są burgery. Dalej nie jadę. No tak, jedna jest otwarta, to tutaj. A burgera jak długo trzeba by czekać? No, a co ma pani do jedzenia?
Lody, ewentualnie tam jeszcze.
No coś do jedzenia, nic słodkiego. Jakieś hot dogi, zapiekanki, frytki. Hot dogi. No, no dobra, no to, no to trzy razy hot doga.
Po jednym na jak No jest sobota w sumie, tak? To ludzi nie ma w ogóle.
Dziękujemy. Jeden z niewielu trudniejszych podjazdów na Velo Czorsztyn. O, Seba hot doga zjadł i ciśnie jak wariat. Tutaj będzie ładny widok. Widać Tatry. Powinno być widać dwa zamki. Widok na zamek w Czorsztynie, zamek w Niedzicy, jezioro Czorsztyńskie i tam daleko widoczne Tatry. Pięknie jest. Na zjeździe jest chłodno. Jedziemy w stronę zamku w Czorsztynie. Przy zamku czeka nas dość solidny podjazd. Jest tam naprawdę stromo. Bordowy fragment na wykresie, więc jest grubo. Zamek Czorsztyn po prawej stronie, za drzewami. Aktualnie dwanaście procent, już trzynaście procent nachylenia. Miejscowość Czorsztyn. Jedziemy na zamek. No dalej nie wejdziemy, nie? Zamek zamknięty. Wracamy. Zjechaliśmy ze sto metrów w dół i tyle musimy wracać. tysiąc czterysta dwadzieścia dziewięć metrów aktualnie przewyższenia. dziesięć minut do dwudziestej. siedem kilometrów do bazy. Odbijamy w lewo na Krośnicę.
It's okay,
Lubań, kolejny raz. Dzisiaj sobie ten szczyt odpuściliśmy. Aura była jaka była, dlatego odpuściliśmy. Wjeżdżamy na drogę wojewódzką i nią będziemy jechali do bazy. Uff. Dobra, dzięki pany.
Dzięki.
Dzięki Seba. Grzechu, dzięki. siedemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt trzy kilometry za nami i tysiąc pięćset trzydzieści sześć metrów przewyższenia.
It's okay, it's okay at the lake, it's a party. It's a motherfucking party, and it's about to go down. Ooh, put it on me. She my little pontoon shorty.